Witam wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel i tutaj zaczniemy sobie, znaczy pójdziemy sobie już w sumie dalej z tą królewską wieżą. Ostatnio była tylko kampania. Nie sądzę, żeby udało mi się tej wieży zrobić jakoś bardzo dużo, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż parę odcinków, parę pięter w tym przypadku. Oczywiście od razu przechodzę do rzeczy, żeby te filmy nie były za długie. No wiadomo, nie są to jakoś super interesujące filmy, z tym, że może komuś pomogą. Nie teraz, może później. Także jest duża różnica, bo pamiętam, że na ostatnim filmie próbowałem podejść do tego poprzedniego piętra i zostałem kompletnie zniszczony. Teraz w sumie tak naprawdę ulepszyłem tylko znacząco Shemirę od tamtego czasu. No i jak widać, wyniki są zaskakujące. Ciekawe dlaczego. No Shemira po prostu czyści, niszczy wszystkich przeciwników, jak zawsze. Tak, żeby zobaczyć damage prawie milion, <clears throat> gdzie taki Saveas, którego uważałem i w sumie dalej uważam za bardzo dobrą postać, tylko 200 tysięcy, to jest właśnie balans postaci. Oczywiście w tym przypadku na moją korzyść zdecydowanie. Zobaczymy, jak daleko uda mi się zajść. Tutaj jest już Sylwina, więc prawdopodobnie mogą zacząć się problemy małe. Chyba że uda się ją szybko ściągnąć. No nie udało się. Także może przesunę do góry Saveasa, żeby pozbyć się tego Wedana jak najszybciej. Z tym, że Sylwina mi się teraz rzuci właśnie na Shemirę i to też nie jest dobrze. Chyba że ta Shemira zdoła jakoś przeżyć. No ulecz się. No niech będzie, dobra. To spróbujmy jeszcze tak. Na razie pobawimy się formacjami. Film ma dopiero 2 minuty. Nie chcę przekroczyć 10 minut, ale jak są dwie, to jeszcze mamy czas. O, Sylwina zginęła, także powinniśmy to już zrobić bez problemu. A raczej bez większych problemów. Przynajmniej taką mam nadzieję. Nic mnie tutaj nie zaskoczy, prawda? Ta postać też potrafiła one-shotować tak znienacka tą swoją ultą. 166. Na razie powiedzmy, że jakoś znacząco ta siła przeciwników nie rośnie, czyli jeszcze powinienem być w stanie to zrobić. Jeżeli skoczy do 700 tysięcy, to myślę, że wtedy będzie trzeba przystopować.
No jak widać, idzie bez problemu. W sumie nie spodziewałem się, że aż tak dobrze będzie szło. 638, czyli jeszcze w zasięgu moim, tak myślę. Oczywiście znowu Sylwina. Jak widać, w grze jest chyba już obecnie ponad 40 postaci. <clears throat> A cały czas widzimy te same, no cały czas widzimy Sylwinę, Brutusa. Tutaj akurat Brutusa nie ma, ale na kampanii często na przykład. W sumie na wieży też był często. Czemu nie dadzą innych postaci? Sami tak jakby pokazują, że jedne postacie są mocniejsze od drugich, po prostu wrzucając nam te takie najbardziej upierdliwe. Nie fajnie, zdecydowanie. A tutaj się nie uda taką formacją. Wywalimy tą Nemorę do góry, ponieważ w sumie i tak służy tylko jako pacynka, powiedzmy, dla tej Sylwiny. Jeżeli Shemira się uleczy, no nie uleczy się, no. A, czyżby to był tutaj koniec? <clears throat> Tak dobrze szło. Drużyna, która nie jest jakoś za silna u przeciwnika. Po prostu, no, widać, co ta Sylwina robi. One-shotuje nam jedną postać, no i tyle w sumie. Shemira zdecydowanie za wolno rzuciła ult, no nie ma szans. No jeszcze oczywiście popróbuję tutaj. Prawdopodobnie to jest jedno z tych pięter, gdzie trochę szczęścia by się przydało, którego niestety mi na razie brakuje. No nie mam jak zone-shotować tego Wedana. Twórcy tutaj tak swoją drogą zrobili bardzo taką niefajną sztuczkę, że dali nam tą drugą postać, mianowicie Kas. I ta Kas podchodzi. To jest tak specjalnie zrobione, żebyśmy nie mogli zone-shotować tego Wedana. Tak przynajmniej myślę. Bo zamieni się w te nietoperze, no i tyle tylko widzieliśmy. Spróbujmy jeszcze raz takim ustawieniem, jeżeli nie, to no będzie trzeba już coś zmienić naprawdę. Saveas też już się robi strasznie słaby już na te etapy. Widocznie zbliża się jego limit i czas jego wymiany. Najlepiej poświęciłbym go w sumie dla Brutusa, chociaż teoretycznie przyda się też na wojnę gildii, gdzie jest limit 160. No nie no, w taki sposób to ja na pewno tego nie zrobię. Zrobiłem na razie chyba 5 pięter, tak?
Nie, 4 piętra, czyli dosyć słabo jak na film, ale no nie wiem, czy to jest na obecną chwilę nie będzie mój limit. Jeżeli to nie będzie to podejście, to raczej tego nie zrobię. Lepszego, no zrobiłem akurat, ale chciałem mówić, że lepszego podejścia na pewno już bym nie miał. Co my tutaj, o, 3 kazosy i to piętro by było strasznie wkurzające przed nerfem, bo po prostu te kazosy są tak ustawione, żeby zadawały całej drużynie po prostu chore obrażenia. Zresztą i tak zadały swoją drogą. Dlatego nie lubię tej postaci, no bo, że tak powiem, nieładnie wpierdzielają ją na siłę w ilościach 3, nawet zdarzały się już 4 na poprzednich piętrach. No bardzo niefajne zachowanie. Skoro przeciwnik może używać na przykład 3 kazosów, to czemu ja nie mogę użyć chociażby 2 Szemir? Nie lubię czegoś, nie lubię takich rozwiązań po prostu. Ale teraz powinno się udać chyba to zrobić. Przynajmniej tak myślę. Ale raczej tak. Także zobaczymy, co jest jeszcze na następnym piętrze. Nemora. No w sumie tutaj zależy też dużo od szczęścia, jak ta Nemora będzie czarmować. Rzuciła na... W sumie nawet nie wiem na co, ale chyba na Brutusa. Także to nie był żaden problem. Powinienem zrobić to piętro za pierwszym razem. Bardzo ładnie. Które to było piętro? 160, czyli myślę, że tutaj zakończę. Zaczniemy sobie na przyszłym filmie od 170 takiej równej liczby. Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. No i do zobaczenia i powodzenia w AFK Arena.